Zawezwanie do próby ugodowej w sprawie frankowej. Czym jest? Jak zareagować, gdy je otrzymamy? I dlaczego banki je składają? O tym opowiem w dzisiejszym nagraniu. Zawezwanie do próby ugodowej jest pismem procesowym, które bank może złożyć w sądzie. Sąd wówczas nadaje to pismo, a właściwie odpis tego pisma, bezpośrednio do zainteresowanej strony. W ten sposób, składając wniosek o zawezwanie do próby ugodowej, bank rozpoczyna takie specjalne sądowe postępowanie w sprawie ugody. W takim wniosku bank przedstawia swoją propozycję. Przedstawia też historię tego konfliktu, przedstawia dokumenty pewne wstępne na poparcie swoich roszczeń, ale nie są to tak szczegółowe dokumenty, jak te składane przez bank do, w załączeniu do pozwu o korzystanie z kapitału i jego waloryzację. W każdym razie tę propozycję ugodową bank przedstawia w zawezwaniu do próby ugodowej. W sprawach frankowych te dokumenty najczęściej docierają do klientów w pierwszym kwartale nowego roku. Dlaczego tak się dzieje? Opowiem w dalszej części. W sprawach frankowych wnioski takie zawierają dwupunktowe roszczenie banku, czyli bank najpierw opisuje, jakie według niego jest jego roszczenie w stosunku do klienta po unieważnieniu umowy frankowej. Bo oczywiście mówimy tutaj o sprawach, które toczą się wobec klientów, którzy zdecydowali się pozwać bank i weszli z nim w konflikt, tak? Żądają sądownego unieważnienia, raczej stwierdzenia nieważności umowy kredytu. Po takim stwierdzeniu nieważności bankowi będą przysługiwać pewne roszczenia. Przede wszystkim roszczenie o zwrot wypłaconego kapitału. I to roszczenie właśnie bank opisuje w tym zawezwaniu do próby ugodowej. Ale najczęściej, przynajmniej wnioski klientów, którzy kontaktują się z Pledziewicz Kancelarią, zawierają także drugi punkt, czyli roszczenie banku o waloryzację tego świadczenia. Jednak ugoda ma to do siebie, że musi zawierać pewne ustępstwa. Dochodzimy do ugody, gdy spotkamy się mniej więcej pośrodku. Każda ze stron rezygnuje z części swoich świadczeń po to, żeby szybciej ustabilizować ten stosunek między nami. Dlatego też w propozycji ugodowej bank przedstawia najpierw, jakie jest jego roszczenie, a później swoją propozycję ugodową.
Czyli jaki procent albo jaką kwotę konkretną z tego roszczenia jest w stanie opuścić, z jakiej kwoty, z jakiego procentu tego roszczenia jest w stanie zrezygnować po to, żeby zawrzeć ugodę. Najczęściej klient banku otrzymuje taki wniosek z sądu wtedy, kiedy jest w sporze, tak jak już powiedziałam, z bankiem, czyli wtedy, kiedy ten jego proces o stwierdzenie nieważności umowy jest w toku, nie jest jeszcze prawomocnie zakończony. Dlatego się pojawia pytanie, jak powinniśmy zareagować na taki wniosek? Jakie mamy prawa? Czy jesteśmy do czegoś zmuszeni? Otóż odpowiedzieć na taki wniosek trzeba. Albo pisemnie, albo stawiając się bezpośrednio na wyznaczone przez sąd posiedzenie. Można się stawić osobiście, można odpowiedzieć osobiście, ale można także skorzystać z zastępstwa pełnomocnika. Jeżeli będziemy chcieli skorzystać z tego posiedzenia i rzeczywiście zawrzeć tam ugodę, to możemy oczywiście przedstawić swoje propozycje i w ramach tego postępowania ugodowego z bankiem się rozliczać. Ale jeżeli nie chcemy tego robić, to mamy do tego pełne prawo. Nie jesteśmy w żaden sposób zobowiązani do tego, aby zawrzeć ugodę przed sądem. Postępowanie to polega tylko na tym, aby przed sądem strony mediowały, a nie na tym, aby koniecznie zawarły ugodę. Ba, nawet znakomita większość postępowań sądowych w, w sprawie ugód nie kończy się ich zawarciem. Jeżeli nie chcemy w ogóle wchodzić z bankiem w negocjacje, możemy skierować pismo do sądu albo możemy po prostu stawić się tylko na posiedzeniu i oznajmić, że nie wyrażamy zgody na ugodę i żadne konsekwencje nie będą wobec nas wyciągane. Skoro zatem większość takich postępowań nie kończy się zawarciem ugody, pojawia się pytanie, dlaczego banki takie właśnie wnioski składają i do czego one mają prowadzić? Łączy się to z tym, co powiedziałam wcześniej, czyli z tym, że większość takich wniosków składana jest przez banki w grudniu konkretnego roku i docierają do mm, adresatów w pierwszym kwartale roku kolejnego. Otóż złożenie takiego zawezwania do próby ugodowej wydłuża bankowi termin przedawnienia roszczenia, który upływa zgodnie z polskim prawem zawsze na koniec roku kalendarzowego. Dlatego jeżeli otrzymałeś wniosek o zawezwanie do próby ugodowej w pierwszym kwartale roku, Zajrzyj do niego i zobacz, czy nie jest datowany na grudzień roku ubiegłego. Jeśli tak jest, to z jakiegoś powodu bank nie zdecydował się jeszcze na złożenie przeciwko Tobie pozwu o korzystanie z kapitału i jego waloryzację, co przerywałoby bieg terminu przedawnienia, ale nie chciał oczywiście z tego roszczenia rezygnować i składając bardzo proste pismo w porównaniu do pozwu, które szybko jest przygotować, przedłużył sobie termin do pozwania klienta. Fachowo mówi się, że zawezwanie do próby ugodowej zawiesza bieg terminu przedawnienia. Ten termin zacznie bankowi biec dalej w momencie, kiedy zakończy się postępowanie mediacyjne, czyli to postępowanie przed sądem w sprawie ugody. I wtedy klient frankowy może się spodziewać otrzymania z sądu pozwu z banku o korzystanie z kapitału i waloryzację świadczenia. Konkluzja jest jednak taka, że po stwierdzeniu nieważności umowy kredytu w taki czy inny sposób będziemy musieli doprowadzić do rozliczenia z bankiem. I czy droga prowadząca przez zawezwanie do próby ugodowej, czy droga prowadząca przez wzajemne pozwy, tak? Czyli nie tylko pozew klienta frankowego, ale także pozew banku, czy też droga taka, że występuje w sprawie frankowej tylko nasze powództwo, tylko nasza sprawa, a później mm, samodzielnie już um, się rozliczamy z bankiem w drodze ugody pozasądowej. Te wszystkie trzy drogi prowadzą do tego, że z bankiem zwrócimy sobie wzajemne świadczenia i rozstaniemy się w zgodzie, wykreślając hipotekę z księgi wieczystej kredytowanej przez nas nieruchomości. Jest jednak jedna istotna różnica pomiędzy tą pierwszą i drugą drogą, którą wymieniłam, czyli tą drogą, gdy decydujemy się na zawarcie ugody w postępowaniu sądowym mediacyjnym i tą drogą, gdy mm, przyjmujemy na siebie ten pozew banku o korzystanie z kapitału i waloryzację. Różnica polega na świadczeniu, wątpliwym świadczeniu dla banku w postaci waloryzacji wypłaconego klientowi kapitału. Musimy wiedzieć, że jeżeli będziemy chcieli zawrzeć ugodę z bankiem w ramach tego zawezwania do próby ugodowej, które zostało złożone, sąd nie będzie rozstrzygał, czy świadczenie banku, którego się domaga w postaci waloryzacji wypłaconego kapitału, jest słuszne czy nie.
Dla sądu tutaj liczy się tylko wola stron. Natomiast jeżeli zdecydujemy się na rozliczenia poza ugodą, ugodą sądową, czyli będziemy czekać na to, aż bank pozwie nas o swoje świadczenie i o waloryzację, wówczas sąd, który będzie rozstrzygał taką rozprawę, będzie musiał stwierdzić, czy takie roszczenie banku o waloryzację jest zgodne z prawem, czy też nie. I na tym polega ta różnica. Jeżeli nie zgadzamy się z roszczeniem banku o waloryzację wypłaconego przez niego kapitału i nie chcemy zawierać w tym zakresie ugody, to bez żadnych konsekwencji dla nas możemy taką propozycję ugody odrzucić i pozwolić sądowi na rozstrzygnięcie tego, czy takie świadczenie jest zgodne z prawem, czy nie jest zgodne z prawem. Jeżeli ta treść okazała się dla Was pomocna, zachęcam do zostawienia łapek w górę, do subskrypcji, do oglądania nas na YouTube oraz na Spotify. Do zobaczenia.